Obraz ciała. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejny piątek. Obraz ciała jest to umysłowa reprezentacja tego, jak spostrzegamy nasze ciało, jak widzimy jego wygląd, rozmiar, ale również jego funkcje oraz możliwości. Obraz ciała jest kształtowany tak naprawdę od pierwszych chwil naszego życia przez bliskich, opiekunów, osoby, które dokonują czynności pielęgnacyjnych, które, które są z nami w bliskości, które przytulają nas, noszą, dotykają. Dzięki nim poznajemy to nasze ciało, poznajemy doświadczenia, które to ciało daje nam podczas dotyku, podczas odczuwania. Ale tak naprawdę te doświadczenia wczesnodziecięce, one zazwyczaj w zdrowych rodzinach są dość pozytywne. One budują pewien pozytywny obraz ciała oparty na zaufaniu do własnego ciała, oparty na akceptacji własnej cielesności. Jednak czasami zdarza się tak, że w okresie młodzieńczym, kiedy to grupa rówieśnicza, kiedy to media, kultura e, mówią nam o tym, jak powinniśmy wyglądać, jak powinniśmy traktować nasze własne ciało, kształtują ten obraz ciała w sposób negatywny, trochę go zaburzają. Bo niezależnie od tego, jak wygląda nasze ciało, ten obraz w naszej głowie może być różny. Zdarza się tak, że u osób otyłych obraz ich własnego ciała w głowie jest zupełnie inny. W głowie widzą się jako osoby szczupłe, często szczuplejsze niż są w rzeczywistości. Zdarza się też tak, że u osób na przykład cierpiących na zaburzenia odżywiania, prowadzące do skrajnego wychudzenia, ten obraz własnego ciała związany z wyglądem jest również zaburzony. Pojawia się myśl o tym, że jest się osobą grubą, osobą z nadwagą czy nawet otyłością, kiedy B M I i obiektywne wskaźniki wskazują na coś zupełnie innego. Dysmorfofobia jest też zaburzeniem, które pokazuje własne ciało we własnym umyśle jako coś nie do końca doskonałego, coś, powie-, coś, co posiada jakiś defekt, który obiektywnie nie jest zauważalny. Obecnie coraz więcej mówi się o akceptacji własnej cielesności, mówi się o tym, że na przykład kobiety po porodzie nie muszą w ciągu bardzo krótkiego czasu wracać do formy przed porodem. Mówi się o modelkach plus size, ale z drugiej strony Zewsząd bombarduje nas przekonanie o tym, jak powinnyśmy, jak powinniśmy wyglądać. To dotyczy i kobiet, i mężczyzn, którzy wiedząc, jak wyglądają, porównują się do postaci z Instagrama, z YouTube'a, z TikToka, które często swoje filmiki przepuszczają przez różne filtry, przez co wyglądają nieco lepiej, inaczej. Ja sama mam takie doświadczenie <laughs> związane z tym, kiedy zobaczyłam swoje własne zdjęcie przerobione przez fotografa, przepuszczone przez filtr i miałam takie wrażenie, czy ja to ja. Myślę, że moi pacjenci, którzy widzą mnie na co, co dzień i zobaczyli mnie na tamtym zdjęciu, mogli mieć takie poczucie, że to nie ja, ponieważ na co dzień się nie maluję, yy, ponieważ w pracy nie używam filtra, nawet nagrywając te filmiki tutaj na YouTubie. Czuję się nie do końca sobą, kiedy zostaję przepuszczona przez jakiś filtr. Myślę, że to jest zdrowe, ponieważ wiem, jak wyglądam i swoje odbicie w lustrze mogę porównać z tym, jak wyglądam w różnych innych miejscach. Kiedy jednak zbyt często używamy filtrów, może pojawić nam się takie poczucie, że to nie jest spójne, że to, jak wyglądamy po przepuszczeniu przez filtr, a to, jak wyglądamy w rzeczywistości, znacząco się różni. Zdarza się też tak, znowu odnosząc się do naszego wyglądu fizycznego i do tego, że czasami u osób otyłych czy u osób szczupłych pojawia się zaburzenie postrzegania tego rozmiaru ciała, że pewne ubrania wydają nam się na nas pasować. Wydaje nam się, że wyglądamy w nich dobrze, są wygodne, a to właśnie skład materiału i to, że one są odpowiednio rozciągliwe lub nie, sprawia, jak się w nich czujemy. A kiedy czujemy się w nich dobrze, to wtedy też ten obraz naszego ciała w naszej głowie wygląda nieco inaczej. Spróbujcie ubrać świeżo wyprane dżinsy bez stretchu. Czy pojawia się w waszym umyśle obraz tego, że przytyliście? Właśnie. Może jeżeli na co dzień malujesz się, kiedy spojrzysz na siebie w lustrze bez makijażu, czujesz, że wyglądasz na zmęczoną? Może czujesz, że nie jesteś do końca sobą. Zastanów się, jak Twój wizerunek oddziałuje na Twoje poczucie własnej wartości, oddziałuje na Twoje samopoczucie. Jeżeli pojawia się duży rozdźwięk między tym, jak wyglądasz, a jak widzisz siebie, to może czas skonsultować się z psychologiem, z terapeutą.
Może czas pomóc sobie odnaleźć siebie we swoim własnym ciele. Bo nawet kiedy jest coś, co ci przeszkadza i czy lekarz medycyny estetycznej, czy innej specjalizacji może, w czym może ci pomóc, to tak naprawdę to może mieć mniejsze znaczenie w sytuacji, w której ty ciągle dostrzegasz w sobie jakieś wady, niedociągnięcia. Niezależnie od tego, czy te wady, niedociągnięcia są obiektywne, czy inni je też zauważają, ważne jest to, jak ty czujesz się ze samym sobą. Dostałam kiedyś taki komentarz, że, że przykre jest to, e, kiedy kobiety oszpecają się swoim ubiorem, kiedy się nie malują, e, kiedy nie dbają o siebie. Myślę, że przykre jest to, kiedy mężczyźni czy inne kobiety oceniają innych tylko po pozorach, pewnej zewnętrznej otoczce, po tym, jak w danym dniu wyglądają. Bo nasz wygląd może świadczyć równie dobrze o naszym samopoczuciu, o naszym stanie zdrowia psychicznego. Więc jeżeli w Twojej okolicy jest ktoś, kto nagle zaniedbał się pod względem fizycznym, może warto zapytać go o to, jak się czuje, a nie tylko informować go o tym, że wygląda źle, jest nieodpowiednio ubrany, uczesany, czy że jego wygląd nie jest perfekcyjny. Bo patrzenie na wygląd drugiej osoby jest proste. Trudniej z nią porozmawiać i otworzyć się na to, co jest w środku, w jego umyśle, sercu. Takiej otwartości na przeżycia innych, na to, co inni czują, co inni myślą, życzę Wam na ten tydzień. A jeżeli uważacie, że Wasz obraz ciała nie jest adekwatny, zapraszam do współpracy. Wszystkiego dobrego i udanego tygodnia.